Zaskakujące słowa Jelonka o Lesar. Przypadkiem wydał jej sekret? To wyznanie rzuca zupełnie nowe światło na kulisy Tańca z Gwiazdami. Jacek Jelonek, który sam przecierał szlaki w show Polsatu, zdecydował się na szczery komentarz dotyczący głośnej relacji Katarzyny Zillmann i Janji Lesar. Tytułowy Prince Charming ujawnił, co myśli o Janci Lesar i fakcie, że ma narzeczonego. Jacek Jelonek przerywa milczenie w sprawie Tańca z Gwiazdami. Jacek Jelonek to postać, której fanom show biznesu przedstawiać nie trzeba. Zasłynął jako tytułowy bohater pierwszego polskiego gejowskiego show randkowego Prince Charming, gdzie znalazł miłość u boku Olivera Kubiaka. Para jest ze sobą do dziś, udowadniając, że uczucie zrodzone przed kamerami może przetrwać próbę czasu. Jelonek zapisał się także na kartach historii telewizji, tworząc pierwszą w polskiej edycji Tańca z Gwiazdami parę jednopłciową z Michałem Danilczukiem. Tymczasem media wciąż żyją ostatnimi doniesieniami o rozstaniu Katarzyny Zillmann z jej partnerką oraz jej rzekomym romansem z tancerką Janią Lesar. Według anonimowego informatora, w mediach społecznościowych pojawiła się nieoficjalna relacja o rzekomym pocałunku Zillmann i Lesar na sali treningowej, którego miała być świadkiem ówczesna partnerka Katarzyny, Julia Walczak. Informacja nie została oficjalnie potwierdzona, jednak wzbudziła spore emocje wśród fanów i komentatorów show biznesu. Teraz, gdy emocje po finale ostatniej edycji wciąż nie opadły, Jacek i Oliver postanowili zabrać głos. Jacek Jelonek postawił produkcji Taniec z Gwiazdami twardy warunek. W obliczu spekulacji, że bliskość na parkiecie zniszczyła związek wioślarki, Jacek Jelonek zdradził swoją strategię na przetrwanie w programie. Okazuje się, że model od początku wiedział, czym grozi udział w show i chciał dmuchać na zimne. Jak wyznał w rozmowie z mediami, specjalnie poprosił produkcję o to, by jego partner taneczny był osobą heteroseksualną. Dlatego chciałem, żeby moim partnerem tanecznym była osoba heteroseksualna, przyznał szczerze Jelonek, odnosząc się do zamieszania wokół Zillmann. Jego cel był jasny. Chciał za wszelką cenę uniknąć plotek o romansie, dwuznacznych sytuacji i niepotrzebnych akcji, które mogłyby zaszkodzić jego relacji z Oliverem.
Przypomnijmy, że jego partnerem został Michał Danilczuk, z którym połączyła go jedynie wielka przyjaźń. W tym kontekście Jania Lesar, która ma narzeczonego, mogła również być uważana za osobę heteroseksualną, co mogłoby być dużo łatwiejsze dla stworzenia duetu z Katarzyną Zillmann. Oliver Kubiak wbija szpilę w produkcję Tańca z Gwiazdami? U nas buziaczków nie było. Głos w sprawie zabrał również ukochany Jacka, Oliver Kubiak. Influencer przyznał, że podczas udziału Jacka w programie był o niego spokojny i ufał mu bezgranicznie. Jednak jego komentarz dotyczący choreografii i zachowania na parkiecie brzmi w kontekście afery z Zillmann bardzo sugestywnie. Oliver zauważył znaczącą różnicę między występami swojego partnera a tym, co widzowie zobaczyli w wykonaniu wioślarki i jej trenerki. Tymi słowami mógł delikatnie zasugerować, że Jania Lesar, mimo że sama pozostaje w stałym związku z mężczyzną, mogła odczuwać coś więcej wobec swojej tanecznej partnerki i interesowała ją relacja wykraczająca poza parkiet. U nas to się sprawdziło, że żadnych buziaczków na scenie nie było, skwitował Kubiak. Para jasno daje do zrozumienia, że w Tańcu z Gwiazdami postawili na profesjonalizm i taniec, oddzielając show od życia prywatnego. Czy Katarzyna Zillmann zapłaciła zbyt wysoką cenę za emocje na parkiecie? Jacek i Oliver udowodnili, że da się zdobyć serca widzów, nie ryzykując przy tym własnego związku. A wy co sądzicie o podejściu Jacka? Miał rację, dobierając partnera tak, by nie kusić losu?